Jacek Bańka, dzień dobry. Gościem Radia Kraków jest dzisiaj prezydent Krakowa Aleksander Miszalski. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie prezydencie, dwie linie o łącznej długości dwudziestu dziewięciu kilometrów, początek prac za pięć lat, koniec za dziesięć, wreszcie piętnaście miliardów za całą inwestycję. Takie są plany związane z budową krakowskiego metra. Miasto z własnego budżetu tak dziesięć do dwunastu procent chce wydać, potem do, mają być środki zewnętrzne, w tym pieniądze prywatne. To na razie wyłącznie plany, czy są jakieś deklaracje związane z dofinansowaniem tej inwestycji?
No przede wszystkim w, zaczęło się od tego, że jesteśmy wpisani wstępnie w strategii krajowej. W związku z tym, jeżeli ta strategia zostanie uchwalona, to będziemy mogli się do, do, będziemy mogli się starać o dofinansowanie z budżetu centralnego, już ze względu na to, że jesteśmy w planie krajowym, a nie tylko na, w naszych głowach i planach krakowskich. Mamy w budżecie naszym zarezerwowane ponad sto milionów złotych w W P F-ie na prace przygotowawcze. Z tych środków będziemy się przygotowywać, natomiast im dalej jesteśmy w projekcie, tym łatwiej będzie oczywiście pozyskiwać dofinansowanie zewnętrzne. To nigdy nie jest tak, że na ładne słowa ktoś od razu daje pieniądze. My musimy wykonać swoją robotę, pokazać, że podchodzimy do tego poważnie. Zwroty, że tak powiem, wczoraj z rynku mamy bardzo dobre. To znaczy w sensie wszyscy, którzy się odzywają do nas, mówią ok, robi się na poważnie. Widzimy teraz. Jest dokument, jest sto stron, jest konkret, to jakby wasza wiarygodność wzrosła.
No to skoro pan, panie prezydencie, mówi, że nie ma pieniędzy za, za piękne oczy, no to, to z drugiej strony mamy złą sytuację finansową miasta, zadłużone M P K, no to, to tak
Więc ale panie redaktorze, łatwo to policzyć. Szacujemy koszt tej inwestycji na trzynaście piętnaście miliardów złotych i w montażach finansowych, jakie prześledziliśmy w Europie, jakie normalnie się realizuje, to jest około rzeczywiście, tak jak pan powiedział, dziesięć do dwunastu procent udziału własnego. Czyli to jest jakieś półtora miliarda, przecież nie wyłożone w jeden rok. Budżet inwestycyjny Krakowa to jest około miliarda złotych, czasem miliard dwieście. No to jest jeden budżet. Jeżeli byśmy do takiej konstrukcji doszli, no to teraz jest pytanie, czy to warto. To nie jest tak, że my te pieniądze będziemy musieli włożyć w pierwszym, w drugim czy w trzecim roku. To może być inwestycja, która z budżetu miasta jest spłacana przez dziesięć dwadzieścia lat. To zależy wszystko od modelu. Są y, potrzebne środki y, z budżetu centralnego, środki unijne, jest nowa perspektywa unijna, y, są y, możliwości pożyczek y, w bankach inwestycyjnych, E B I, Bank Światowy, są możliwe również jeszcze montaż P P P. No i mniej kapitału prywatnego, tym lepsza oczywiście opłacalność, tym mniej zapłacimy później od tego odsetek. Natomiast no, to jest proces, to nie jest tak, że my mówimy, budujemy metro, a następnego dnia ktoś nam mówi, dobra, dam wam piętnaście miliardów. Nie, no my przedstawiamy w tej chwili wszystkie dokumenty, pokazujemy efektywność, opłacalność tego. Po to robiliśmy przez pół roku ostatnie analizę aktualnych potoków pasażerskich, żeby udowodnić, że na tych kierunkach, które wybraliśmy, ta inwestycja będzie opłacalna. To jest ważna informacja dla kapitału, który mógłby zainwestować te środki.
dwieście osiemdziesiąt tysięcy, tak, to jest ta, ta liczba pasażerów.
Tak, dziennie. Wschód-zachód po prostu nie wychodził. No.
Panie prezydencie, jak tłumaczy wiceprezydent Mazur, dziesięć procent tych kosztów związanych z budową metra to, to budowa schronów, czy też miejsc doraźnego schronienia, tak to się fachowo nazywa. Jak to jest, że deweloperzy, którzy mają mieć obowiązek budowy takich miejsc od początku przyszłego roku, szacują, że to podniesie koszty o trzydzieści procent, a w wypadku metra to będzie tylko dziesięć
To musi pan spytać deweloperów. To znaczy może <laughs> chodzi o to, że metro tak czy siak się buduje pod ziemią, a deweloperzy budują <laughs> bloki na ziemi. Nie wiem, to nie jestem specjalistą od budownictwa.
procent. Mhm. Po...
Mo- może zawyżają koszty, ale może rzeczywiście w przypadku, jeżeli muszą zejść głęboko pod ziemię, no te koszty rosną. No jednak trzeba to wszystko jakoś tam tak wybudować, żeby nie przemakało, żeby było bezpieczne, żeby ziemia się nie waliła. Pewnie koszty budowy pod ziemią są droższe na metro i tak budujemy pod ziemią, więc taka pierwsze logiczne wyjaśnienie. Aczkolwiek no, to trzeba zapytać naprawdę ich, jak to szacują.
Powołują się państwo w tym, w tym względzie na Helsinki. Tam przewidziano miejsce schronienia dla wszystkich mieszkańców, nawet z małym okładem. Chcieliby państwo skopiować ten wzór w Krakowie?
Znaczy na pewno jeżeli budujemy metro i znając sytuację geopolityczną, wiedząc, że są środki z K P O na, i będą na, na dual use, na schrony, no trzeba oczywiście wykorzystać to. No po pierwsze trzeba pozyskać środki, które również zostaną zaangażowane z budżetu centralnego właśnie nie tylko na metro jako środek transportu, ale na metro jako schronienie, no i wykorzystać je optymalnie. No to jest oczywiste chyba. Czy, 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 czy akurat będziemy mieć na siedemset tysięcy?
Na, na jaką...
No to znowu projekt budowlany yy, i wtedy będziemy mogli mówić, co się udało zaprojektować.
A ile wydłuży cały proces to, to staranie o nową decyzję środowiskową?
Jeżeli chodzi o cały proces, to według naszych szacunków na szczęście nie wydłuży, ponieważ podejdziemy po prostu do decyzji środowiskowej projektu budowlanego, zapytania rynku jakby bardziej kompleksowo, to znaczy ograniczymy liczbę przetargów w tym procesie. Natomiast jeżeli chodzi o sam początek procesu, no tak, skoro musimy się starać o dodatkową decyzję środowiskową, to rzeczywiście sam początek procesu, czyli początek budowy, no, będzie później o dwa lata.
No to jest dwa tysiące trzydziesty, to jest ten plan.
Tak w tej chwili szacujemy, natomiast tak w tej chwili szacujemy.
Plan zakłada, że budowa rozpocznie się zatem już w nowej kadencji samorządu. Być może to pan będzie ponownie prezydentem, a być może kto, ktoś inny. Co będzie pan chciał zrobić w tej pierwszej, czy tej obecnej kadencji, do końca jej, trwania tej kadencji, by, by nikt tych planów potem już nie przekreślił?
To akurat...
W związku z metrem oczywiście.
No panie redaktorze, wydaje mi się, że tak. Z tego, co znam różnego rodzaju badania, co prawda krakowianie nie bardzo wierzą na razie, że to metro się uda wybudować, to jednak zdecydowana większość była za jego budową. Więc zakładam, że ktokolwiek by nie był prezydentem, to projekt, w który włożymy tyle pracy, czasu i pieniędzy i z, będą zaangażowane środki centralne, środki prywatne, no to ktoś nie przyjdzie i nie powie, no nie, jednak nie. No jaki miałby w tym motywację? No chyba tylko zrobić krakowianom i sobie na złość.
Do...
Więc zakładam, że to jest projekt ponad podziałami politycznymi. Zresztą nie znam siły żadnej politycznej w Krakowie, która by mówiła, metro to jest zupełnie głupi pomysł. Nie? Ludzie się martwią. Tak, Ile to będzie kosztowało? Czy nas na to stać? Czy nas stać na utrzymanie tego? Kto za to zapłaci? Co, co zrobimy? Znaczy, jak, jakie rzeczy nie zrobimy, skoro zrobimy metro? Kiedy pojedzie, gdzie pojedzie? Czy to jest optymalne? Ja te pytania wszystkie rozumiem. Staramy się na nie odpowiadać. Wczoraj była godzinna, półtora godzinna konferencja, gdzie pokazaliśmy cały proces dochodzenia do tych decyzji, bo on jest po prostu oparty na rzetelnych danych i te decyzje podejmujemy optymalnie. Natomiast no nie słyszę takich głosów za bardzo. Czasem słyszę, ale rzadko, że po co nam to w ogóle. Znaczy bez tego nie będziemy nigdy metropolią, o jakiej marzymy. To Kraków jest już i zakorkowany, i zapchany komunikacyjnie. Ludzie mówią, budujmy tramwaje. Tramwaje na pierwszą obwodnicę już nie wjadą. Tam już się korkną nawet tramwaje. W związku z tym mówimy o perspektywie za dziesięć lat. Co będzie za dziesięć lat? Co roku zwiększa się liczba mieszkańców w Krakowie. To naprawdę jest jedyne wyjście, żeby być...
A do końca tej kadencji, czyli do maja dwa tysiące dwudziestego ósmego, co, panie prezydencie?
No, jeżeli chodzi o metro, no będziemy dalej pracować. Decyzja środowiskowa, projekt budowlany, przetarg, konstrukcja finansowa, zagwarantowanie tych środków, wnioski y, o środki unijne, y, rozmowy z bankami. Y, to jest proces, który będziemy konstruować przez cały czas. No jakby to nie jest największy problem, że tam rok później czy dwa lata później się wbije łopatę. Najważniejsze, kiedy y, mieszkańcy pojadą tym metrem. Ja też przypomnę, że do tej pory staraliśmy się na ten krótszy odcinek. No przecież nam chodzi o to, żeby całość działała, a nie odcinek na trzy kilometry czy sześć. To nie będzie rozwiązanie problemów komunikacyjnych Krakowa. Cała linia to już będzie naprawdę coś.
No to to jest metro, czy też plany związane z budową metra. Tak przy okazji to jeszcze o jedną sprawę związaną z komunikacją muszę pana zapytać. Wiceminister Bukowiec, wiceminister infrastru- infrastruktury wczoraj pytany o, o S siedem Kraków-Myślenice mówił, że za kilka tygodni pokaże te trzy proponowane przebiegi. Oczywiście zrobi to Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. No i po, po, podkreślił, że cały czas jest w kontakcie z panem. Czy to oznacza, że skoro panowie się tak kontaktujecie nieustannie, to tego przebiegu przez południową część Krakowa nie będzie w tych propozycjach?
Panie redaktorze, nie jestem od tego, żeby ogłaszać jakiekolwiek decyzje, które podejmuje Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. Oni są od tego. Jesteśmy oczywiście w kontakcie. Zresztą w przyszłym tygodniu też mamy mieć spotkanie. Przekazujemy cały czas stanowisko władz Krakowa, krakowian, krakowianek. Generalna Dyrekcja ma swoje analizy, wyliczenia, S T E Ś, który ogłosiła. No, ale na końcu, póki oni nie ogłoszą tej decyzji, no to ja nie mogę za nich powiedzieć.
No ale te plany, powiedzmy sobie, z przebiegiem są zbieżne czy rozbieżne? Władz Krakowa, tak jak pan mówi, i Generalnej Dyrekcji.
No, wie, no wiemy, że Generalna Dyrekcja jeszcze za poprzednich rządów, czyli ministra Adamczyka, ogłosiła warianty, które krakowianom się nie podobają.
Wiemy, jak to zrobiła, tak.
W związku z tym no czekamy, co, co, co na końcu. Zawsze plany można zmieniać. Co najlepiej pokazaliśmy wczoraj.
Metro miało iść ze wschodu na zachód. Okazało się po analizach aktualnych, że najlepsze korytarze są potoków pasażerskich z południa na północny wschód.
I to będzie argument w rozmowie z dyrektorem Ostrowskim, rozumiem.
I, i to znaczy po prostu trzeba analizować i zobaczymy, no ale naprawdę nie chcę z, za nich mówić, co oni zrobią, póki tego nie ogłoszą. No, mam nadzieję, że y, dla krakowian ten przebieg będzie y, dobry, czy najlepszy. Nie wiem, zobaczymy.
No to jeszcze dwie sprawy. Co, co państwo zrobią z, ze sprawą wodociągów, gdzie, jak pokazały nagrania monitoringu, przebywali jednak dwa, przez dwie godziny cudzoziemcy ze wschodu i robili tam zdjęcia. Jak to jest w ogóle możliwe?
Nie wiem, jak to jest możliwe. Sprawą zajmuje się A B W. Myślę, że dajmy służbom po prostu nad tym popracować. No raczej wydaje mi się, że takie sytuacje nie powinny mieć miejsca. Natomiast niech zajmą się tym odpowiednie służby.
Kraków i jego infrastruktura krytyczna są bezpieczne?
Na pewno są bezpieczne, natomiast takie incydenty trzeba wyjaśniać. Trzeba wyjaśnić bardzo dogłębnie i zakładam, że od tego są specjalne służby, żeby je wyjaśniać. Jeżeli będą jakieś zalecenia, jeżeli się okaże, że trzeba wzmocnić gdzieś bezpieczeństwo, to to bezzwłocznie zrobimy.
Ale nie, nie, od razu w ten sposób nie mogą państwo zareagować, wzmocnić?
Natomiast mamy w, mamy w wodociągach, no, no można, mamy w wodociągach przecież są cały pion odpowiadający za bezpieczeństwo, więc zakładam, że oni z tej sytuacji wyciągnęli już wnioski. Natomiast czekajmy na ustalenia służb, co się wydarzyło.
No to jeszcze na koniec pytanie o sondaż publikowany przez love kraków kropka p l. Niespełna czterdzieści procent dobrze pana ocenia po półtora roku. Na, na półtora roku to, to dużo czy mało?
Dużo więcej oceniamy dobrze niż mniej, niż źle.
No, czyli rozumiem to.
Czyli wie pan co, w tym sondażu tam jest parę odsłon. Po pierwsze dostaję lepszy wynik w pierwszej turze niż dostałem. Nigdy takiego dobrego sondażu nie miałem przed wyborami poprzednimi. Większość mnie ocenia, więcej mieszkańców ocenia mnie dobrze niż źle i siedemdziesiąt procent nie chce referendum, a jedynie siedemnaście procent chce. Wśród nawet zwolenników Łukasza Gibały większość nie chce referendum, <laughs> więc myślę, że dobrze.
No ale to jeszcze jedno mnie tam naj, najbardziej no, zainteresowało, zaintrygowało, to znaczy ponad pięćdziesiąt procent uwaga, uważa, że nie ma różnicy między panem a prezydentem Jackiem Majchrowskim. Czy pana to raczej cieszy, czy raczej martwi?
Wie pan co, to jest tak, jesteśmy po roku z haczykiem. Ja się nie dziwię, jeżeli ktoś nie wchodzi głęboko w analizę tego, co się dzieje, na przykład nie śledzi na social mediach, nie, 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 nie sprawdza na bieżąco, co się dzieje. No to jak po roku ma zobaczyć zmianę w mieście? Przecież proces inwestycyjny trwa dłużej niż rok, więc na razie widzą zmianę ci, którzy są ze mną na bieżąco. Czytają posty, czytają komunikaty.
Ale to pana by zmartwiło, jakby, pa, jakby tak nie, nie było różnicy, to czy, czy, czy...
Oczywiście wolałbym, żeby <laughs> być lepszym prezydentem niż pan prezydent Majchrowski, którego szanuję, cenię. Natomiast no, uważam, że było sporo rzeczy w tym mieście do poprawy, które poprawiam, więc na koniec cieszyłbym się, gdyby mieszkańcy stwierdzili, że jednak te rzeczy, które nie działały, się poprawiły, ale nie martwi mnie to jakoś specjalnie.
Myślę, że takie rzeczy można ocenić realnie po dwóch, trzech latach. Czy rzeczywiście w mieście nastąpiła jakaś zmiana w zakresie, no właśnie chociażby jego wyglądu. Czy doinwestowaliśmy te obrzeża, które nie były doinwestowane, czy chodników jest mniej rozsypujących się, więcej dróg rowerowych.
No, no to jeszcze kilka miesięcy zostało.
Tego się w rok nie da zrobić. Ale
Pre- prezydent Krakowa, Aleksander Miszalski, bardzo dziękuję.
bardzo dziękuję panu, dziękuję państwu, życzę miłego dnia.